Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku, widzowie, jak co miesiąc zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO Ninjago. Tym razem jest to numer pierwszy na rok 2023. Sam nie wierzę, że czas tak szybko leci, że już mamy koniec miesiąca, no ale pamiętajcie o strzeleniu tutaj łapki w górę oraz zasubskrybowaniu tego kanału wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Jeśli chodzi o magazyn, jest to oczywiście magazyn z 16 sezonu Ninjago, czyli Skrystalizowani. Jest on wydawany przez Blue Ocean, no i kosztuje 19,99. Jako dodatki w tym magazynie otrzymujemy złotą, limitowaną kartę Kryształowego Króla z Trading Card Game już nowej serii 8 oraz saszetkę z kartami właśnie z 8 serii Trading Card Games. No i do tego otrzymujemy saszetkę z figurką złotego Oni Lloyda. Ma ona numer katalogowy 892297. Minus jest taki, że ta figurka Oni Lloyda nie posiada maski, a jak sami wiemy lub niektórzy nie wiedzą, figurka Oni Lloyda kosztuje obecnie 180 zł zwyż, czyli naprawdę dużo, a oczywiście ta z maską, a tutaj tej maski no niestety nie mamy. Przechodząc do samego magazynu, na samym początku mamy nowość i mamy reklamę tych kart z 8 serii Trading Card Game. Mamy spis treści, następnie mamy zabawkę, mamy tutaj przedstawionego naszego Oni Lloyda, odcinki, w których tutaj nasz Lloyd odkrywał tą moc Oni w 16 sezonie. Mamy misję, jak w każdym magazynie, reklama obecnego magazynu z LEGO DC Batman. No i mamy pierwszą część komiksu, który ciągnie się przez najbliższe strony magazynu. Mamy magazynową grę, a także dwustronny plakat. Tak się prezentuje plakat z pierwszej strony. Mamy tutaj po prostu mechanizm z 16 sezonu Ninjago. Natomiast z drugiej strony mamy Kaja w smoczej wersji. W tym miejscu mieliśmy plakat, mamy kolejną misję oraz drugą część komiksu przez najbliższe strony magazynu. Mamy info, różnego rodzaju informacje o 16 sezonie Ninjago. Następnie mamy nowość. Musicie sobie zobaczyć na stronę LEGO, żeby się więcej o tym dowiedzieć. Ja za bardzo się w to nie zagłębiałem. Mamy konkurs, w którym do wygrania jest 5 zestawów Smok Gromu Jaya Evo, no oraz poczta, czyli prace, które wygrały w konkursie. 21 lutego Ninja znów wbiją się z dolotu. No i właśnie 21 lutego otrzymamy drugi magazyn na rok 2023 z Ninjago i otrzymamy w nim figurkę Smoczego Jaya. Ja się bardzo cieszę, że dostaniemy tą figurkę, bo jej jeszcze nie posiadam, a potrzebuję ją do swojej kolekcji. No i na końcu mamy reklamę magazynu z LEGO Jurassic World oraz jeszcze jedną reklamę tych nowych kart z Ninjago. Tutaj jeszcze otworzę tą Saszetkę z kartami. No i słuchajcie, otrzymałem taką oto kartę z Smoczym Kolem, kartę z Jayem z 16 sezonu, tego wężona z Iwo, kartę z Nelsonem, kartę do układanki, na której mamy Samuraj Nię, no i na końcu Neonowi, Złoci Cole i Lloyd. Swoją drogą bardzo ładnie ta karta wygląda. Przechodząc do samej saszetki w tym magazynie, jak już mówiłem, ma ona numer katalogowy 892297, więc co, ja już zabieram się za budowanie. W ten oto sposób prezentuje się samo berło naszego Oni Lloyda. No według mnie berło wygląda naprawdę ładnie. Fajnie jest ono tu skonstruowane, mi się bardzo podoba jako akcesoria. W ten oto sposób prezentuje się sama nasza figurka Oni Lloyda. No jak mówię, wielki minus jest taki, że niestety nie posiadamy do niego maski, tylko włosy. Swoją drogą tors jest naprawdę ładny, złoto-zielony. Bardzo fajna figurka, no ale jeszcze raz to powtórzę, brak maski naprawdę w tym magazynie boli. Jednak jak sami wiemy, nasz Lloyd w 16 sezonie Ninjago posiadał maskę do tego złotego stroju Oni. No i jak wiemy, posiadał taką samą maskę jak ma Cole z 16 sezonu, więc jeśli posiadacie dwie takie maski od Cole'a, no to warto sobie takiemu Lloydowi ją założyć, no bo wtedy nasz Lloyd wygląda no tak samo jak w serialu.
Pytanie, czy warto zakupić ten magazyn? Wydaje mi się, że tak, bo mimo iż brakuje tej maski do Oni Lloyda, no to i tak warto, jeśli go nie posiadacie. No ja niestety będę i tak Oni Lloyda z maską musiał zakupić, no bo potrzebuję go z maską do swojej kolekcji, więc no niestety trudno, no ale nic już z tym nie zrobimy. Mimo wszystko dodatek i tak naprawdę fajny, do tego dostajemy plakaty oraz karty. No to co, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji z dzwonkiem na tym kanale. To by było na tyle w tym odcinku, ja byłem Fifi, to tyle. Siemka!